Kto czekał na ten moment? Cierp- cierpliwi byliście? Jeżeli tak, to witam Was w setnym odcinku, najważniejszym dla mnie. Z serii odcinki będą pojawiać się we wtorki i piątki. Dzięki za oglądanie. Wszystkie motoinformacje. Dziś aż osiem etapów. Dobra, a dziś z nowości. Ford EcoSport, nowy Mercedes klasy S, Volkswagen Arteon Kombi, Volkswagen I D Crossover, Ford Kuga oraz Opel Insignia Facelifting. Co w tym tygodniu? Kubica wraca do F jeden. Porównania B M W X pięć kontra Volvo X C sześćdziesiąt. Historia, jak powstało koło. Używane Kia Sportage. Polecane Skoda Superb. Interesujące Mazda trzy. Marka i jej gama modelowa. Audi, zaczynamy. Nowości. Oto wizualizacja następnej generacji EcoSporta. Widać tu grill z Focusa, a najnowszą rzeczą są najnowsze L E D y, reflektory. Auto może bazować na platformie przednio-napędowych aut. Będzie dostępny z napędem na cztery koła, model może zadebiutować za rok. Mercedes za rok zaprezentuje następną generację klasy S. Na razie cieszmy się wizualizacją. Prawdopodobnie dostanie całkiem nową atrapę chłodnicy, cienkie LEDowe reflektory. W gamie pojawi się wersja z napędem hybrydowym. Plus dołączy elektryczna odmiana E Q S. Volkswagen planuje wbudować do gamy Arteona wersję Shooting Brake. Może być dostępny w wersji R. Silnik nowy V R sześć, debiut za rok. Volkswagen uzupełni gamę I D hatchbackiem, sedanem, crossoverem i I D Buzzem. A to jest Volkswagen I D Cross. Z przodu ma połączone ze sobą światła L E D, futurystyczne koła, auto może mieć napęd elektryczny i zbudowany będzie na specjalnej platformie M E B. Kolejna wizualizacja to nowa generacja Forda Kugi. Ma mieć bardziej sportowe linie i drapieżnie stylizowaną przednią część karoserii. Powstanie na platformie nowego Focusa. Auto oferować będzie więcej przestrzeni dla pasażerów. Za dwa lata Opel pokaże poliftingową wersję Insignii. Lifting obejmie reflektory i wlot powietrza w przednim zderzaku. Z tyłu będzie miał zmiany w Mniej zmian. W kokpicie pojawi się nowa kierownica, nowy system multimedialny i wyświetlacz. Co w tym tygodniu? Robert Kubica wróci po dziewięciu latach do wyścigów F jeden i wystartuje w nich Kubica. Zmierzy się z dziesięcioma zespołami. Robert będzie startował w barwach Williamsa, który jednym ze sponsorów jest P K N Orlen. Trzymamy kciuki. Sezon pierwszy od siedemnastego marca do pierwszego grudnia na torze G P w różnych państwach. Porównanie. Porówna-, porównamy sobie B M W X pięć i Volvo X C sześćdziesiąt. B M W X pięć. Nowa generacja z kodem G zero pięć korzysta z platformy C L R. Nadwozie mierzy czterysta dziewięćdziesiąt dwa centymetry długości, dwieście centymetrów szerokości. Silnik benzynowy cztery trzydzieści i trzy kropka zero R sześć o mocy trzystu sześćdziesięciu koni mechanicznych i pięć i cztery kropka cztery V osiem o mocy czterysta sześćdziesiąt sześć, czterysta sześćset, czterysta sześćdziesiąt dwa konie mechaniczne. Silnik i diesla trzydzieści D trzy kropka zero R sześć o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych i M pięćdziesiąt D trzy kropka zero R sześć o mocy czterystu koni mechanicznych. Auto prezentuje się bardzo ciekawie. Odróżnia się bardziej od Volvo. Wnętrze przestronniejsze od poprzednika. Volvo X C sześćdziesiąt. X C sześćdziesiąt S U V z technologią i najważniejszym poziomem bezpieczeństwa napęd na cztery koła. Silnik D czterdzieści o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i D trzy o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wnętrze dobrze wykonane. Historia. Koło zostało wynalezione około trzy tysiące pięćset lat przed naszą erą. Koła były montowane w wo-, u wozów, dalej koło dotarło do Chin, później do Rosji oraz Kazachstanu. Potem dotarło aż do Egiptu, do Afryki Południowej i Meksyku. Dopiero dotarło w tysiąc tysięcznym roku naszej ery. Dziś ma zastosowanie w użyciu codziennego jako opony do koła. Używane. Kia Sportage dwa dwa tysiące dziesięć dwa tysiące piętnaście. Autor auta to Peter Schreger. W porównaniu do poprzednika zmieniły się wymiary. Powstał na płycie podłogowej Hyundai X trzydzieści pięć. Zalety. Przestrzeń, przestrzeń dla kierowcy i pasażerów, wentylacja i ogrzewanie, stosunek jakości.
Wady silnik, koszt utrzymania, widoczność. Silniki. Diesel Turbo dwa kropka zero C R D I o mocy stu koni mechanicznych, dwa kropka zero D C W W W T o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych, silniki T H dwa, silnik jeden kropka sześć C D I z serii Gamma i jeden kropka sześć, jeden kropka siedem C R D I. Polecane-Skoda Superb, sedan dla rodziny, praktyczny, wygodny, napędza go czterocylindrowy motor o pojemności jeden i cztery litra. Mierzy cztery przecinek dziewięć metra, ma metalizowany niebieski kolor. W środku dwusprzęgłowa skrzynia D S G, turbostrefowa klimatyzacja automatyczna, podgrzewana przednia szyba, audio H I F oraz czujnik parkowania, wnętrze bez bałaganu i idealne. Interesujące-Nowa Mazda trzy wygląda bardziej ciekawie, jest krótsza o sześć milimetrów od poprzedniej trójki i o dwa milimetry szersza. Rozmiar kół szesnaście osiemnaście cali. W gamie wersja cztery na cztery, silniki benzynowe dwa kropka zero Skyactiv G sto dwadzieścia dwa konie mechaniczne i dwa kropka zero Skyactiv X sto osiemdziesiąt jeden koni mechanicznych. We wnętrzu osiem przecinek osiem calowy ekran środkowy konsoli nie reaguje na dotyk, obsługuje się go pokrętłami i przyciskami w tunelu środkowym. Marka i jej gama modelowa. Audi posiada trzydzieści pięć modeli, takich jak nowe Audi A jeden, Audi A trzy Sportback, Audi A trzy Limuzynę, S trzy, S trzy Sportback, R S, R S trzy Sportback, S trzy Limuzynę, R S trzy Limuzynę, A cztery Limuzynę, A cztery Allroad, Quattro, S cztery Limuzynę, S cztery Avant, R S cztery Avant, A cztery Avant, A pięć Coupe, A pięć Sportback, S pięć Coupe, S pięć Sportback, R S pięć Coupe, R S pięć Sportback, Audi A sześć Limuzyny, Audi A sześć Avant, Audi A sześć Quattro Allroad, R S sześć Aventador Perfo-, Avant Performance, A trzy, A siedem Sportback, A osiem, A osiem L, Q dwa, Q trzy, Q pięć, Q siedem, Q osiem, T T Coupe, T T R S, R osiem Coupe oraz Audi e-tron. Podoba Wam się ten odcinek z ośmioma etapami? Tak jest lepiej. Czy ma być tak jak było? Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Do wtorku, pa!